Przed siedzibą Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych, gdzie odbyło się spotkanie Parlamentarnego Zespołu do spraw sytuacji kobiet na rynku pracy. Podczas dzisiejszego spotkania tematem naszej rozmowy była niezwykle ważna nowelizacja Kodeksu pracy. Ustawa, która właśnie idzie przez Sejm, jest przez Sejm procedowana. Ustawa, która wdraża unijne dyrektywy, w tym niezwykle istotną dyrektywę dotyczącą równowagi pomiędzy życiem zawodowym a rodzinnym, tak zwana dyrektywa work-life balance. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z przedstawicielkami strony społecznej, organizacji pozarządowych, związków zawodowych, dlatego że wiemy, jak znacząca jest to zmiana, jak ważne rozwiązania rekomenduje Parlament Europejski i Rada w swoich dyrektywach. To rozwiązania, które mają zrównać status kobiet i mężczyzn, jeżeli chodzi o prawo do opieki nad dzieckiem, zagwarantować większą równowagę między życiem zawodowym i rodzinnym, ustalić przejrzyste i przewidywalne warunki pracy. To ogromna szansa, którą, której w naszej ocenie, w ocenie zebranych uczestniczek zespołu, ale także posłanek i posłów Lewicy, tej szansy rząd nie wykorzystuje w pełni. Ta wielka szansa, jaką jest nowelizacja kodeksu pracy, traktowana jest jako zło konieczne. Jest w niej mnóstwo rozwiązań, które nie idą w duchu dyrektyw, w duchu intencji Parlamentu Europejskiego, ale raczej odtwarzają stereotypowy model rodziny, w którym to na barkach kobiety spoczywać ma większość obowiązków związanych z opieką nad dzieckiem, a na barkach ojca, niezależnie od tego, czy chciałby on poświęcić czas na opiekę nad dzieckiem, brak możliwości, żeby to zrealizować, konieczność bycia podstawowym żywicielem rodziny. O uwagach i problemach dyskutowaliśmy przez ponad dwie godziny w czasie naszego zespołu. Te uwagi oczywiście przekujemy w poprawki do ustawy, ale o ich szczegółach chciałabym, żeby powiedziały same zainteresowane działaczki, aktywistki, panie, które od lat zajmują się problematyką sytuacji kobiet i rodzin. Proszę bardzo. O, przepraszam, teraz najpierw ty.
Dobra, to teraz ja, przepraszam.
Dobrze, tak, przepraszam.
Szanowni Państwo, dzisiaj o siedemnastej odbędzie się posiedzenie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, na którym będziemy składać poprawki, o których mówiła Agnieszka Dziemianowicz-Bąk i o których powiedzą za chwilę przedstawicielki związków zawodowych i organizacji, organizacji zrzeszających rodziców. Chcę tylko tutaj powiedzieć, że przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwość idzie tylko tak daleko, jak musi.
Zmiana tego kodeksu pracy to jest wielka okazja do tego, żeby wprowadzić zmiany wyczekiwane przez rodziców i przez pracowników, które realnie poprawią sytuację kobiet i mężczyzn w rodzinie i na rynku pracy. Oprócz zmian wyrównujących prawo kobiet i mężczyzn do opieki nad dzieckiem, oprócz zmian, które zwiększają równość w pracy opiekuńczej, które, które będziemy postulować, chcemy też dzisiaj domagać się i będziemy się tego domagać od Ministerstwa Rodziny, wprowadzenia zmian, które pozwo- pozwolą rzeczywiście postawić granicę, realną granicę między czasem pracy a czasem odpoczynku spędzonym z, i czasem spędzonym z rodziną. Takiej realnej granicy nie postawimy, jeśli nie wprowadzimy wreszcie tak zwanego prawa do odłączenia. Prawa, które spowoduje, że pracodawca nie będzie mógł po godzinach pracy wysyłać nam maili, dzwonić do nas i oczekiwać, że na te, że na te wiadomości odpowiemy. Prawa, które spowoduje, że ten czas, który spędzamy z naszą rodziną, ten czas, który spędzamy na, na odpoczynku, rzeczywiście takim czasem będzie. Kolejna sprawa, niezwykle ważna, to sprawa urlopu opiekuńczego, który mylnie nazywany jest urlopem, a który w wymiarze pięciu dni będzie teraz przysługiwał pracownikom, niestety bez wynagrodzenia. Szanowni Państwo, ten urlop opiekuńczy to jest urlop z pracy po to, żeby wykonywać pracę w domu, żeby wykonywać pracę opiekuńczą, zajmując się swoimi najbliższymi. Ten urlop powinien być płatny po to, żeby pracownicy mieli rzeczywiście poczucie bezpieczeństwa i poczucie, że w tym czasie będą mogli w sposób pełny, nie tracąc swojego, swoich coraz niższych niestety w dobie inflacji zarobków, rzeczywiście zajmować się tymi, którzy tej potrzeby pilnie potrzebują, tej opieki pilnie potrzebują. O pozostałych postulatach nie będę już się tutaj rozwodzić, oddam głos stronie społecznej. Zachęcam Państwa do śledzenia prac w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, bo one realnie będą miały już niedługo wpływ na życie tysięcy polskich pracowników i pracownic.
Dzień dobry Państwu, Agnieszka Krzyżak-Pitura, Fundacja Rodzic w Mieście. My reprezentujemy głos rodziców, pracujących rodziców, nie tylko ojców, ale przede wszystkim matki. Matki, które ze względu na swoje macierzyństwo, ale co jest bardzo interesujące, nawet na potencjalne macierzyństwo są dyskryminowane na rynku pracy. Jesteśmy świeżo po wynikach spisu powszechnego, które pokazują, w jaki sposób zmienia się struktura rodziny w Polsce, jak ubywa nam dzieci. Chwilę wcześniej C B O S opublikował badania, które pokazywały, że Polki nie chcą rodzić dzieci. My wiemy, z jakich powodów. Jednym z głównych, głównych przeciwności takiej, takiej decyzji i chęci posiadania dzieci jest sytuacja matek na rynku pracy. Tego, że one, że na nich ciąży większość opieki, która jest związana z dzieckiem, nie tylko na początku, nie tylko w tym początkowym czasie macierzyństwa, ale także przez resztę czasu, kiedy dzieci potrzebują wsparcia rodziców czy czy obecności rodziców. To, w jaki sposób mamy zorganizowaną w Polsce opiekę instytucjonalną, słaby dostęp do żłobków, ograniczony dostęp do przedszkoli, no i przede wszystkim to, że to głównie kobiety korzystają z urlopu rodzicielskiego, powoduje, że one są na początku już przy samej rekrutacji dyskryminowane na rynku pracy. I my mocno wierzymy w to, że dopóki nadal będzie tak, że dziecko przytrafia się matce, a nie pojawia się w rodzinie, ta sytuacja się nie zmieni. Wierzymy, że dyrektywa Work-Life Balance daje nam szansę na zmianę tej sytuacji i apelujemy zarówno do ministerstwa, jak i do posłów Komisji Polityki Społecznej o to, żeby zmiany, które chcemy wprowadzić, były ambitne i takie, które rzeczywiście zmienią sytuację kobiet na rynku pracy.
Dzień dobry, Nadia Oleszczuk, Konfederacja Pracy Młodych. My reprezentujemy głos młodych pracownic i pracowników, którzy w przyszłości chcieliby założyć rodzinę i mieć dzieci. Nieprzychodni urlop rodzicielski dla ojców i dyrektywa Work-Life Balance jest szansą na silniejszą pozycję kobiet na rynku pracy, szansą, o którą walczyłyśmy jako działaczki związkowe od lat, a także możliwością dla ojców na zaangażowanie się w życie dziecka od tak naprawdę pierwszych etapów jego rozwoju. Wierzymy, że potrzebna jest także akcja informacyjna finansowana ze środków publicznych, która zachęciłaby ojców do korzystania z przysługującego im urlopu, a także wierzymy, że należy wesprzeć kompetencje wychowawcze, wychowawcze młodych ojców poprzez lekcje wychowania do życia w rodzinie, czy programy, czy szkolne i podręczniki. A także uważamy, że należy wesprzeć samotne matki i w sytuacji, kiedy czy inne osoby wychowujące samotnie dzieci i w sytuacji, w której ojciec nie może wykorzystać tego urlopu, bo po prostu jest nieobecny w życiu rodzinnym, w życiu dziecka, powinno zostać wypłacone świadczenie o równowartości niewykorzystanego urlopu przez ojca w postaci, czy, czy zasiłek wypłacony przez ZUS. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Sylwia Ziemacka, Fundacja Share the Care. E, Według ostatnich badań C B O S u już ponad pięćdziesiąt osiem procent Polaków deklaruje model partner-, partnerski rodziny jako najlepszy. Partnerski, czyli taki, kiedy dwójka rodziców pracuje i dzieli się opieką nad dzieckiem oraz obowiązkami domowymi. Dyrektywa Work-Life Balance to jest wielka szansa, aby prawo podążyło za pożądaną zmianą społeczną. Na dzień dzisiejszy, e, dyrektywa i ustawa, którą przygotowało ministerstwo, przewiduje dodanie dziewięciu dodatkowych tygodni urlopu rodzicielskiego dla ojców. Natomiast płatność na poziomie siedemdziesięciu procent, którą proponuje ministerstwo, jest w naszej ocenie niewystarczająca. Jest to poparte badaniami, ponieważ kiedy dzisiaj zapytamy ojców, dlaczego nie korzystają z urlopu rodzicielskiego, bo przy dzisiejszym porządku prawnym jest to również możliwe, główna przyczyna dotyczy właśnie różnic w zarobkach. Utrata przez rodzinę trzydziestu procent wynagrodzenia mężczyzny, kiedy to mężczyzna najczęściej w polskiej rzeczywistości zarabia więcej, może być barierą do, nie do pokonania i w związku z tym prawo, nad którym tutaj no, bardzo długo y, wszyscy debatują, przypomnijmy, że dyrektywa powinna zostać wdrożona już w sierpniu zeszłego roku, a do tej pory jej nie mamy, tak naprawdę okaże się martwym prawem. Także apelujemy do, do rządu o to, aby zwiększyć odpłatność dla ojców przynajmniej do poziomu osiemdziesięciu procent, co w naszej ocenie nie będzie wtedy dyskryminowało ojców ani rodzin gorzej uposażonych w Polsce. Przypomnijmy, że dzisiaj, kiedy mama wykorzystuje statystycznie roczny urlop macierzyński i rodzicielski, co się składa na dwanaście miesięcy, może korzystać z zasiłku macierzyńskiego uśrednionego na poziomie osiemdziesięciu procent. Dlaczego mężczyzna, ojciec rodziny ma zostać, dostać tylko siedemdziesiąt procent? Jest to pytanie, z którym zostawiamy rządzących i mamy nadzieję, że w toku dalszych prac e, jednak zostaną wprowadzone i uwzględnione poprawki opozycji dotyczące tego zapisu.
Dzień dobry, Paulina Piechna-Więckiewicz, Nowa Lewica. Jestem bardzo wdzięczna moim koleżankom zasiadającym w polskim Sejmie za zorganizowanie tego oraz poprzedniego spotkania. Przedmiot regulacji dyrektywy Work-Life Balance, korzyści z tej dyrektywy to nie tylko korzyści dla osób, o których moje koleżanki wspominały. Nie tylko chodzi o mamy i ojców, bo wszyscy wiemy, że wtedy, kiedy rodziny chcą wspomóc kobiety, kiedy chcą wspomóc matki, żeby nie niszczyć ich życia zawodowego, nie niszczyć ich marzeń, a jednocześnie pomóc spełnić marzenie o rodzicielstwie, muszą również rodziny zaangażować się w tę pomoc i one często też muszą, a mówię przede wszystkim o babciach, rezygnować ze swoich marzeń i ze swoich planów zawodowych. Dlatego ten głos dzisiaj to nie jest tylko głos do ojców, do mam, że wszyscy tutaj walczymy o ich prawa, ale jest to też głos do polskich rodzin, że ta dyrektywa, a właściwie jej wdrożenie powinno służyć wszystkim rodzinom bez względu na to, w jakiej formule rodzinami jesteśmy. Dziękuję bardzo.
Za nami kolejne spotkanie, posiedzenie zespołu do spraw sytuacji kobiet na rynku pracy. To spotkanie, to posiedzenie było w całości poświęcone przełomowym zmianom w kodeksie pracy, które przed nami. Jesteśmy w trakcie pierwszego czytania. Przed nami, przed polskim Sejmem, przed polskim parlamentem wyjątkowa okazja do tego, by w sposób, w sposób bardzo do tej pory niespotykany, szeroki i bardzo konkretny uregulować polskie prawo, uregulować prawo pracy. Niestety, tak jak inne, jak wiele innych zapisów w kodeksie pracy, może się ono okazać Pięknym słowem, które nie ma pokrycia niestety w praktyce. Co z tego, że mamy zapisane dobre przepisy, jeżeli one nie działają. I takie jest ryzyko również w tym przypadku. Jeżeli mamy do czynienia z przepisami, które nie wprowadzają prawdziwej równości, jeżeli nie dają prawdziwych instrumentów do egzekwowania tych przepisów, wtedy niestety będziemy mieli do czynienia po raz kolejny z martwym prawem. Ale jak mówiłam, jesteśmy w trakcie pierwszego czytania, składamy poprawki. Przygotowałyśmy jako posłanki Lewicy tych poprawek wiele, które mają zabezpieczyć polskich pracowników i pracownice i mają zapewnić, by prawo było dobre i egzekwowalne. Wprowadzane zmiany w kodeksie pracy dotyczą implementacji dwóch dyrektyw Parlamentu Europejskiego i Rady, dyrektywy tak zwanej work-life balance i dyrektywy o przejrzystych i przewidywalnych warunkach zatrudnienia w Unii Europejskiej. Co prawda to ta pierwsza dyrektywa jest tą bardziej znaną, jest tą dyrektywą, która budzi dużo większe emocje i zainteresowanie, a tak naprawdę konkretny jej fragment dotyczący właśnie urlopów ojcowskich, o czym była tutaj dzisiaj też mowa. I co ciekawe, większą część czasu, którą spędziliśmy na zes- dzisiejszym zespole do spraw e, sytuacji kobiet na rynku pracy, okazała się rozmową, burzliwą dyskusją nie tyle i nie tylko o roli, sytuacji i równych prawach kobiet, matek, ale przede wszystkim o roli, o sytuacji i dyskryminacji pracujących mężczyzn, ojców. Bo pamiętajmy, że równouprawnienie i zasady równego traktowania dotyczą, działają w dwie strony. W tej, w tej konkretnej sytuacji mamy sytuację, do czynienia z sytuacją kuriozalną, gdzie tą stroną dyskryminowaną i nie tylko jeżeli chodzi o kontakt z dzieckiem, ale niestety kwestie finansowych są właśnie ojcowie, bo na koniec końców to uderzy nie tylko w pracujących ojców, ale przede wszystkim w rodziny, to w rodziny, których sytuacja finansowa, która będą stawały przed trudnym wyborem wyboru tego mniejszego zła, tej lepszej sytuacji finansowej. To nie będzie kwestia chęci, modelu rodziny, czy kwestie kulturowe, które o tym zdecydują, ale zdecydują o tym po prostu kwestie finansowe, że to znów kobieta zostanie w domu z dziećmi, a mężczyzna nawet chcący taką opiekę podjąć, chcący partnerskiego modelu rodziny, niestety będzie musiał pójść do pracy, bo będzie w tej sytuacji to dla rodziny korzystniejsze. Czas najwyższy, by w środku Europy, w Unii Europejskiej, w kraju będącym w Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku prawo nadążało nad rzeczywistością społeczną, a w tej rzeczywistości społecznej kobiety i mężczyźni są takiej samej, równej opieki nad swoimi dziećmi. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Czy Lewica mimo wszystko zamierza poprzeć tę ustawę, traktując ją jako jednak jakiś krok w przód, czy jednak te poprawki złożone przez panie są warunkiem?
Oczywiście, że wyczekujemy wdrożenia dyrektyw i nowelizacji kodeksu pracy. Apelujemy o równe traktowanie kobiet i mężczyzn nie od wczoraj, nie od zeszłego miesiąca, nie od chwili, kiedy ten projekt ustawy pojawił się w Sejmie. Posłanka Katarzyna Ueberhan dwa lata temu złożyła projekt ustawy likwidujący de facto lukę płacową, czyli nierówne wynagrodzenie między kobietami i mężczyznami. Apelowaliśmy o to, żeby przyspieszyć pracę nad ustawą wdrażającą tę dyrektywę. Ona miała być już wdrożona w sierpniu ubiegłego roku. To opóźnienie, z którym mamy do czynienia, będzie kosztowało bardzo konkretne rodziny utratę możliwych świadczeń. Więc oczywiście mówimy lepiej późno niż wcale, ale skoro późno, póź-, później niż wcześniej, to przynajmniej niech będzie to wprowadzone dobrze. Stąd nasz pakiet poprawek, które nie są po to, żeby szantażować rząd, żeby się targować, że tak zagłosujemy czy inaczej, jeśli one zostaną przyjęte albo nie. Te poprawki zgłaszane są po to, żeby faktycznie poprawić sytuację polskich rodzin i żeby prawo, które będzie stanowione, nie było prawem martwym, bo oprócz tego, że prawo trzeba uchwalić, to prawo jeszcze musi działać. Jeszcze obywatele muszą chcieć z tych swoich uprawnień korzystać. Jeśli rodzice, ojcowie, rodziny będą musieli, musiały liczyć się z utratą znacznych środków finansowych, to nawet najpiękniej zapisane prawo ich do tego po prostu nie nakłoni. Dlatego tak, oczywiście popieramy dyrektywy unijne, popieramy ich wdrożenie, ale bardzo chciałybyśmy i chcielibyśmy, żeby one były wdrażane dobrze, tak żeby służyły faktycznie polskim rodzinom. Też coś? Dziękujemy. Dzięki.